Okej, mamy taki budyneczek. Macmillany. Zasadniczą zaletą tej mapy jest to, że nie ma zboża. Dobra, standardowo na starcie się nie blinkuję, żeby nie zdradzać się, kim jestem. Oj, ten drugi blink był totalnie niepotrzebny. O, dude. Dobrze. Okej, może być. Wiele hitów to thanatophobia. Dobrze, leżysz! Albo że grasz z banogłowym, to od razu doniesienie do haku. Co? To od razu doniesienie do haku się znika. Pod warunkiem, że mają traila. Jak nie, no to też do dupy. Oj, już gen ukręcony. Fuck you. Dobra, lecimy tam, gdzie gen był zrobiony, bo oni pewnie będą próbowali jakoś iść po unhooka od razu. Tam ktoś był. Uuu. Zjebałem. O, jak ja tak bardzo nie umiem into blinki w budynku. O, mam cię. Zmieniłeś miniaturę z nudów? Nie masz co robić? W swoim życiu?
Dobra, walić to, że on idzie po unhooka. To jest akurat dobre, bo w tym czasie nie będzie robił nic innego. Ja idę do gena. Ktoś tam już odszedł w prawo. My mamy popa, więc kopanie genów nam się zwyczajnie opłaca. Ała! Ten hitbox boli. No, jak ja nie umiem intolupa w takich Czy ty zrzuciłaś paletę? Wiesz, że ułatwiłaś mi ten pościg. Czy ona jest tam dalej? Dobra, oni myślą, że ja gonię dalej za nią, a ja polecę do Discordance'a. <laughs> Uwielbiam to. To jest najlepsza rzecz, jaką możecie zrobić w DBD-ach. Naprawdę. Już ją ściągnęli, ziemniaki. Jeszcze nie zdążyłem się zblinkować stąd. Kurde. Za daleko była. Wyszanuję ludzi na hak. Nie, w momencie, kiedy nie musisz dziabnąć ziomka dwa razy, tylko go odciągasz od gena. A! Nie mogłem się zdecydować. Co za ziemniak? Stary, bo chyba nie zauważyłeś. Ja w momencie, kiedy surf, zdrowy nawet, robi gena i złapiesz go za kark, to nie musisz go hitować. Po prostu już masz go na ramieniu. I ja właśnie coś takiego zrobiłem. Więc znacznie oszczędziłem sobie czas.
Aha, ty pobiegłaś tam. Wiedziałem, że tu przyjdziesz. Haha. Hehe. Już zaskoczyła twoja pasja wzrostowa na Twitchu. A, zakończyła. A, to lipa. No ale masz więcej ode mnie. Hit plus paleta w cenie. Ziemniak. W tym tygodniu już klasycznie 10 osób. Ale 10 osób to jest jak dla mnie dobry wynik. Jednak odpadam, coś zrobiłam sobie w kostkę, idę się położyć i zrobić okład. Ojej, co ty sobie zrobiłaś? Czemu to sobie zrobiłaś? Dobra, lecimy gena skopać. <clears throat> Ktoś pobiegł w tamtą stronę. Ale czy ja widziałem tam scratch marki? Nieważne. What are you doing? Dobra, jak dobrze pójdzie, to coś jeszcze ogarniemy tą Nursą w tym meczu. Zrobimy... O Jezu. O dud. Blinki przez obiekty. Ktoś tu jest.
Tylko nie wiem gdzie. I w tym jest cały problem. No dude, biegła w moją stronę. Nope. What? No te hitboxy to weź przestań. Leżeć. Zastanawiam się, jak będzie, jak się zmieni miniaturę. Ale jaką miniaturę? Znikam do snu w takim razie. No to dobranocka, mam nadzieję, że tam ci się polepszy z tą kostką. What? DS? Też masz nadzieję. DS. Perk najsłabszego surwa oczywiście. Ale sorry Very, jak wy mnie zgenrushowaliście, to ja muszę. A skoro mogę zadać więcej obrażeń w szybkim czasie, to to robię. Piwnica, why not? No dobra, mamy gena do skopania. <clears throat> Wiem, że tam pobiegła, ale najpierw gen. Gen dobrze chodzi i ja muszę go skopać. Tym bardziej, że mam popa. Jakbym nie miał popa, to wywalone.
Zobaczmy, co z tamtym genem. Ale go inaczej nic nie robi. Nie, perk Pop Goes the Weasel. On powoduje, że w momencie po powieszeniu surwa mam 60 sekund na to, żeby skopać gena z efektem popa właśnie, który powoduje, że 25% progresu gena ucieka. To jest bardzo dobry perk. To jest bardzo dobry perk. Bo normalnie, gdy kopiesz gena, to go regresuje chyba o 5%. Nie jestem pewien. Jak znajdziesz włas podczas pościgu, będę zły. Nie ma takich tu uciekań. Nie wolno. O, słyszę włas. Mam włas, wygrałem. Merciless!